Witajcie serdecznie, moi kochani. Ostatnio dwie gry na dużych mapach. Sunny Meadows, Campsite. Dzisiaj odwróćmy tendencję, idźmy na najmniejszą mapę, na pięknego, cudownego, przytulnego Tanglewood'a, gdzie spotkałem dewelopera. Zapraszam bardzo serdecznie, wbijajcie razem ze mną. Jestem na Tanglewoodzie. Na Tanglewoodzie. Piękny, przytulny, przyjemny Tanglewood. Georgia, La Georgia Lavender. Jeden z deweloperów nam się wkradł do gry. Yy, jeśli ktoś nie wie. Yy, Lavender to jeden z deweloperów. Jest jeszcze D J, D K. Yy, I mieli teraz nowego ski, ski, Skinner? Nie wiem, nie pamiętam tego yy, nowego mieli yy, lead artista. Yy, dobrze, yy, co my tu mamy zrobić? Wykryj obecność ducha za pomocą czujnika ruchu. Kadzidło, kiedy nas goni, zdarzenie paranormalne. Śnieżek. Pada. Let's go. Hello. Hello. Kluczyk. Hiding spot. Zostałem otwarte. Music box. Nope. Bone. Mm-mm. Ale dawno tu nie byłem. Jest to creepy. Ten ambient noise. Bone. Hello. Cisza jak makiem zasiał. Tarot karców nie ma lub karot tarców, jak kto woli. Włączmy sobie korki. Psztęk. Chyba jeden hiding spot. Oczywiście mm, nie wiem, czy to powiedziałem. Jesteśmy na Nightmare Mode. Hello? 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 Coś słyszałem. Tu? Może nie? F f f freezing? Huh? No?
Co jest? Oho! Czy to był y, ten? Twin Interaction? Oho! Oho! Brzmiało, jakby to było Twin Interaction. Mamy to? Mamy to? Give me a sign? Can you show yourself? Hello? No. Dobra. Summoning Circle? Board? Board. O, jest hiding spot też tutaj. Rzucił. I puknął. Znowu do podwójna interakcja. Co to było? No, tak, tu było i tu było. Hm, nie będę robił zdjęcia, bo szkoda... Szkoda jakbym zm... No dobra, po prostu walniemy fotę. Okej, come on. Okej. Możemy, wiemy, że to nie jest, są oni. E, ostatnio ktoś pod jednym z materiałów zapytał, czemu wykreślam Fantoma. Może faktycznie powinienem wrócić do tego, że tłumaczę, dlaczego coś wykreślam. Wykreślamy Oniego, ponieważ mieliśmy ten Misty Ghost Event, tą smuszkę taką. E, Oni nie może wykonać takiego Ghost Eventu. Oni lubi się pokazywać, Oni lubi robić Ghost Eventy jako oni, jako oni, no. Fizycznie się pokazuje, a nie robi tej takiej smuszki. Wezmę tą. Myślę, że to są Twinsy, mimo wszystko, tak na pierwszy rzut oka. Więc stawiam, że może być Spirit Box, skoro nie ma freezingu. Ciekawe, ile mi Sanity zżarło mi z dziesięć piętnaście za Ghost Event. No, mam gdzieś siedemdziesiąt, koło siedemdziesięciu. Czy, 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 czy Twins nie? Mają Spirit Box i mroźne, nie? Dobrze myślę? Dobrze myślę. Mm. Dobra, weźmy tak, to zróbmy. Tak więc Oni nie lubi się pokazywać. Z kolei Shade właśnie bardzo często używa tych Ghost Eventów, bo Shade nie lubi fizycznie.
What? Fingerów nie ma. Czy ty tu jesteś? Where are you? What the fuck? Where are you? Are you close? Are you here? Are you friendly? To nadal mogą być twinsy, bo tu może być po prostu dubel. Hmm, więc idźmy tutaj. Pamiętajcie, że dubel nie da, e, nie daje dowodów. Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Fuck you. Orby? Maybe orby? Rzuca dosyć chętnie, że tak powiem. Orbów nie widać. Freezingu nie ma. Czy to był freezing? Nie. Kurde, tak te odbicia teraz czasami mylą. E... Fuck you. Chcę mi sanity rozwalić. E, przyda się tutaj światło. Mamy tam hiding spot. E, co ja mówiłem? O Shade'zie. Tak, że Shade nie lubi się pokazywać w fizycznej postaci. Ten Ghost Event trochę mi przerwał <laughs> moją, mm, mój, mój monolog. Czy może ominąłem tutaj te orby? Może ich nie zauważyłem? Niby są naprawione, już widywaliśmy orby. A tu ich e, chyba nie ma. Dots, Ghost Writing Book i weźmy sobie kruca. Czy to może być jakiś, to może być Raiju? To troszeczkę by mi sprawę utrudniło. Raczej nie Obakę, ponieważ Obakę raczej by te fingerprints już zostawił. No, dwa razy tu nam dotknął drzwi. Więc obsta- obstawiam, coś ty tutaj znowu rzucił. Ale co? Wired. Dotsa podstawimy i książkę. O tak. Pięknie. Wziąłbym sobie aparat. O. I popatrzył na Dotsa. What the fuck?
On stamtąd rzucił tym talerzem tutaj. To nie może być poltergeist. I to nie może być oni. Kto ma jeszcze takie, takie powerowe te... Żaden z innych duchów. No i tu dotknął drzwi, ale fingerów nie ma. W tych zmianach ja nie pamiętam, nie wiem teraz, gdzie są fingery, z której strony. Hello? Miss Lavender? Are you here? Aha, to niezłe zdjęcie poszło. Huh. Obake, Raiju, Myling, Goryo. Może Goryo? Byłoby to unexpected, ale kto wie, zobaczymy dotsy przez kamerę. Aha, światło? Mhm. Nie zgasiłem. A nie, w kuchni jest zapalone chyba. Będzie dots? Nie będzie dotsa? Chyba niezbyt. Co to może być? Co to może być? Zróbmy to tak. Nie będą raczej Twinsy, bo ani Spirit Boxa, ani mroźnych nie mamy. Nie będzie to Jinn raczej. Bo ani odcisków, ani mroźnych. Nie ma orbów. Yy, więc nie będzie to na pewno. Znaczy orb był i tak nie byłoby. To nie będzie Obake. Obake musi mieć fingery. Obake ma gwarantowane fingerprintsy na Nightmare Mode. Goryo ma gwarantowane dotsy na Nightmare Mode. Hantu ma gwarantowany freezing. Wydaje mi się, że Moroi ma gwarantowany Spirit Box. Ale to nie jest stuprocentowo potwierdzona przeze mnie informacja. Shade? Nie wydaje mi się. Chociaż dwa Misty Ghost Eventy. Wtedy miałby pismo. E, dobra, mamy czujnik ruchu, prawda? Mamy czujnik ruchu. Weźmiemy jeszcze to i weźmiemy sobie drugiego krucyfiksa dla własnego dobra. A przy następnej okazji weźmiemy sobie smudge'a, którego i tak potrzebujemy podczas hunta. Jaki ja mam? Aha, mam tablicę. Mamy tablicę. Drugiego położę tu. Ciekawe, obejmuje całą kuchnię, więc spoko. Co to był za dźwięk? Na dole puknął?
Tak jakby puknął na dole w piwnicy. Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Nie jest friendly. Pytanie, czy w ogóle tu jeszcze jest. Mam wrażenie, że nie. Mam wrażenie, jakby był tam. Puknął chyba w to pudełko, tak mi się wydaje. Ghost? Lavender? Hello? Ha? Tak jest? Ciekawe, czy się tu przeniósł na stałe. Być może. W ogóle to jest... No właśnie. Jest trochę popsuty teraz chyba ten czujnik ruchu. Bo wcześniej mogliśmy go sobie tak postawić, a teraz on nawet wykrywa nas, jak kucamy. To było fajne, bo nie detektowało gracza, nie detektował, nie wykrywał, no, gracza. Chciałem to powiedzieć. Give me a sign. Show yourself. Teraz w którą? Mamy E M F, E M F, E M F. Gdzie jest E M F? Tu jest, nie zdążę, nie? Go! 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 To nie? To. Boom. Tak jest. Zdjęcie ducha by się przydało. Can you show yourself? No. No nic, to robimy transfer. No to wychodzi na dół. Jeśli to shade. Kurczę. Może to być shade. Krucyfiks. I weźmy jeszcze raz Spirit Boxa. O, światło. Tak tutaj obejmuje. No większą część piwnicy. W zasadzie może zaatakować tylko z hiding spota. Tutaj. Aha. Dobra. Co tu jeszcze? Kamera. No ale orbów jak nie było, tak raczej nie ma.
O, o. <laughs> Dobra, zaświeć się. O, pięknie. To. I to. Where are you? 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 Nie ma. Yy. Niesamowite, jak często teraz występuje yy, brak drugiego owodu, o, o, owodu, dowodu na Nightmare Mode. Czuję się, jakbym grał No Evidence praktycznie. Dostajemy jeden dowód, a tak naprawdę później musimy... Ja zobaczę sobie te dotsy. Bo tak mi się coś wydaje, że to mogą być one. W ogóle mamy bardzo niskie sanity, tak mi się wydaje. Więc to raczej nie jest Early Hunting Ghost. Krucyfiks, aha. Czujnik ruchu mamy zaliczony. Um, dobra, spróbujemy to zrobić w ten sposób. Weźmy sobie już smudge'a. Bo tak robi się powoli niewesoło. Zobaczcie, że też on ani razu nie wyłączył korków. To może być wskazaniem na Dżina. Przeniósł się. <laughs> Manekin się przeniósł. Hello? Buba? Buba? O, zaklinowałem się. Widzimy, że tu już ducha na pewno nie ma. osiemnaście stopni. O, wszedł w czujnik ruchu. Tu mamy za to jeden. Hello. Yy. Fajnie, ale ja gdzieś wyrzuciłem aparat. Ach, tu jest. Dobrze? Chyba? Dobra, zostały dwa zdjęcia. Pisma nie ma. To i wiem, że to nie Goryo. Znaczy Wraith. Ale spokojny Wraith. O, o. E, smaży, smudge. Hello? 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 O, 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 o. Połamane plecy. Wydaje mi się, że to Wraith.
Excuse me? A, wrzuciła nam, wrzuciła nam pieska. Nie chciała, żebyśmy czuli się tu samotni. Okej. Okay. Czemu wykreśliłem Goryo? Bo Goryo... Dots Goryo jest niewidoczny dla nas, dla naszych oczu powiedzmy. Czyli nie możemy go zobaczyć na żywo, będąc w pokoju ducha i będąc w pokoju ducha przez kamerę też nie. Możemy tego Dotsa Goryo zobaczyć tylko w wanie lub w lokacji w momencie, kiedy na przykład mamy ducha tutaj w kuchni, Dots jest rozstawiony w kuchni, a my się wycofamy i będziemy patrzyli z innego pomieszczenia, czyli Goryo nie da nam Dotsa przez kamerę w tym samym, jeżeli będziemy w tym samym pokoju. Najlepiej jest Goryo analizować w ten sposób, że Dotsa widzimy na komputerze, a na żywo go nigdy nie zobaczyliśmy, prawda? Dobra, mamy wszystkie obiektywy. Brakuje nam dwóch zdjęć. Obstawiam Wraitha. Obstawiam Wraitha. Hmm. Myślę, że będzie łatwo to zweryfikować. Hop. Hop. Pyk. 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 Oho. Nie wiem, co tu się dzieje, ale coś się dzieje. Zjadł kruca. Ja jeszcze potrzebuję zdjęć. Can you show yourself? Nie, to może spróbujemy podczas hunta? Zły pomysł. Kiepski pomysł. Can you give me a sign? Ciekawe, że on zahuntował, a ten kruc tu leżał, nie? O, stąd zahuntował. Can you show yourself? Can you do something? We need two photos, Mister La Miss Lavender. B -b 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 Break. No, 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 no. Ah. Dorwał nas. Can you show yourself? Can you give me a sign? Docik. Można zrobić zdjęcie Dotsa w momencie, w którym on przebiega, ale <laughs> musi się idealnie trafić. Wtedy będzie się to zdjęcie liczyło. Możemy... Szkoda psuć Perfect Game bonus. A możemy zaryzykować, spróbować, tylko te dotsy troszeczkę zwolniły. Kiedyś... Fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra, spróbujemy.
Chyba się udało, nie wiem. Eee! Czy się udało? Czy dwa zdjęcia weszły? Jak dwa zdjęcia weszły, to perfekt. A ja obstawiam, że któreś nie. Może, może mignęło. Idź sobie. Zostaw nas. W sumie nadal nie wiem, nie? To chyba... Ale znaczy będziemy wiedzieli na sto procent. Jeżeli sól jest... Let's go! Tylko... O nie, spalony... <laughs> Spalony krucyfiks się zrobił, a nie doc. Ale trafiliśmy go! I ducha też trafiliśmy. Tylko dwugwiazdkowy, no więc... Muszą być trzygwiazdkowe zdjęcia. Też nie, nie, do, do bonusu nie jest potrzebny... Tak, to będzie Wraith, bo przechodziła tu zdecydowanie, absolutnie weszła. Nie jest potrzebne zdjęcie ducha, tylko wszystkie zdjęcia... Yes, yes, goodbye. Yes, bye. <laughs> Tylko po prostu dobre trzygwiazdkowe zdjęcia mm, jakichkolwiek interakcji. Szkoda, yy, bo jednak... Kurde, ale to ładnie trafione. Czyli krucyfiks ma priorytet ponad docem, na to wychodzi. Po tym też update'cie zdjęciowym, yy, bo też troszeczkę pozmieniali. Yy, wszystko mamy? Wszystko mamy, mamy full zdjęć. Myślę, że mamy ducha prawidłowego. Trochę czasu to zajęło. Jak widać, Tanglewood też może mieć, e, może dać, dać fajne emocje, dać fajną grę. No ale sprawdźmy. Już nieraz się zaskakiwaliśmy na koniec, <laughs> więc... Tak jest, Wraith.
I've prepared some jobs for you.
Mm, wszystkie obiektywy, zobaczmy sobie. Mnożnik, e, bonus dochodzenia dwadzieścia pięć dolarów. Mm, e, jakieś dodatkowe jeszcze bonusy dzienne. sześćdziesiąt dolarów za zdjęcia. Dużo. Dużo za zdjęcia dostaliśmy. E, tak uważam. I trzysta pięćdziesiąt dolarów za, yy, za Nightmare Mode to jest... Aha. Gdybyśmy odjęli pięćdziesiąt, to byłoby trzysta. No to nie jest dużo. To, to jest tak jak było, nawet mniej. Myślę, że za tą grę dostalibyśmy maksa. Tak mi się wydaje, gdybyśmy grali w starym trybie. Ale y, nie jest to aż takie y, ważne. Możemy sobie zerknąć szczegółowe y, statystyki, szczególnie ducha. trzydzieści siedem przedmiotów rzuconych. Ile razy użył ability i teleportacji? Trzykrotnie. To były te głuche E M F-ki, które pojawiały się znikąd. Prawdopodobnie. Ciekawe, czy użytą umiejętnością jest też to, jak gdy przechodzi przez sól i w nią nie wdeptuje. To jest, to jest ciekawe. Coś do sprawdzenia zdecydowanie.
No i tyle. Myślę, że bardzo ciekawa gra. Trochę informacji przemyciłem dla, dla wtajemniczonych, dla chętnych, dla żadnych informacji i wiedzy. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz. To jest zawsze dla mnie bardzo cenne, bo podbija wyświetlenia i zasięgi i tak dalej, i tak dalej. Sami wszyscy to znacie. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym nagraniu. Cześć.